Modlitwę o błogosławieństwo, aby ten czas pielgrzymowania był dla nas owocny, bezpieczny i owocny. Aby rzeczywiście ten czas naszego pielgrzymowania pod hasłem Pielgrzymi Nadziei zaowocował w naszym sercu. Abyśmy pielgrzymując doświadczyli tej nadziei, którą jest Chrystus, spotkali Chrystusa, w Niego uwierzyli i O Nim zaświadczyli w naszym życiu.
Ale mi się dostał. Jak to gorzej. A tu jeszcze ten, później.
Pierwsza grupa rusza! Oczek! Oczek!
Jak się jedzie, Stasiu?
Janek jak przyjedzie, to przyjedzie dopiero wieczorem jutro albo, albo rano.
M T B, M T B nie ma.
To nie wiedziałem.
Bo nasze organizowali.
Rady i naprawdę pani dyrektor była z nas super zadowolona.
Miałaś takie dobre ciasto.
Ale
Przepraszam. I
Niech, niech sprawdza, kto jest, kto jakie kanapki.
Ale na chwilę był chyba, nie?
Fajna pogoda
Ale długo się
Jak
Chyba to twoja siostra? Kiedyś tak wyciągnęła.
Nie, do Londynu poleci.
Teraz w kolejnym nie mam.
Bo już myślałem, że ci się zatarł.
Na każdy coś więcej nie ostatni.
Ja tylko patrzę, żeby gdzieś tam nie... Z siatki go nie wyłowię. Będzie w siatce spał jak leszcz.
Słyszę, trzeba przedni hamulec wyłączyć. Nie, nie, to nic nie zostało.
Jak Kuba? Nastrój?
No to, to bardzo dobry. To, to, to nagrywasz?
Tak.
To, to, czekaj, daj mi popchnąć.
Nie.
Jeszcze raz.
Jak nastrój? Bo no, za chwilę będziemy kończyć pierwszy dzień pielgrzymki.
Bardzo, bardzo dobrze. Jedziecie, jedziecie w bardzo fajnej grupie. Tak dość optymalnie.
Stasio, nie uciekniesz. <laughs> Jak?
Dobrze.
Zaraz kończymy. Która to jest już twoja pielgrzymka ze świętym Józefem do Częstochowy?
Szósta.
Szósta. O, ładnie.
Na siedemnastą, czy mamy sześćdziesiąt siedem, czy kuźwa osiemdziesiąt.
Życia, które podszedł dziewięćset lat temu. I, i dopiero wtedy próbować zrozumieć jego zachowanie, że, że gdy, gdy trochę wczytamy się w warunki życia jakby yy, dla świętego Norberta, dla biskupa Magdeburga, to było oczywiste, że wysła, wysłanie biskupa Jordana do Poznania było związane z myśleniem o tym, że my tam rozwiniemy naszą instytucję kościelną, nam podległą. To wszystko było tak ustawione. Biskup w Poznaniu był wcześniej niż biskup w Gnieźnie, ale był biskupem misyjnym, niesamodzielnym. Wysłany przez arcybiskupa Magdeburga do dziewczyny za sto lat nie spłacili tak jak dekorują, tak? One to zrobiły w rok, zamówiły i przyjechały. Rzeźbione. Miały tyle pieniędzy dlatego, że żeby wstąpić do Norbertanów, trzeba było zrobić postęp. Siostry przychodziły tutaj z bogatych rodów. Po prostu wstępowały do klasztoru i jakby wnosiły wiarę tam.
Chyba tak, chyba tak. Dwa lata temu w ten, w tej, w tej, tej kawiarni.
Na podstawie tych samych wyników, nie, tych starych, co tamten miał, powiedział, że to są zmiany zwyrodnieniowe.
Tamten już chciałem się operować.
No i wiesz, ale i wtedy wysłał mnie dopiero na no i patrzyłem, do trzeciego, do trzeciego. Ale nie, wysłał mnie na operację, nie,
To jest otwarte.
Nie, nie pan.
Może zrobię wam.
I co, ja się, ja się wolno pokój i pozamykam wszystko.
Dziękujemy.
Marta!
Już wiele, wiele raz, lat temu. No ale skoro ksiądz proboszcz powiedział, że jestem z Kazachstanu, więc e, chciałbym e, poprosić Was o modlitwę. O modlitwę za naszych ludzi, którzy teraz mieszkają w Kazachstanie.